Siemanko, witajcie w mojej kuchni. Naprawdę kuchni. A dzisiaj przedstawię wam przepis na robienie jajecznicy. Kura mówi, żebyśmy już zaczynali. Oczywiście będzie to jajecznica z... na maśle. Jajka swojskie. Toster. Tosterem jajecznicy robić nie będziemy. Dobra, bierzemy. Ja robię z dwóch. Nie wiem jak wy. Bierzemy patelkę i wsadzamy na patelnię. No, kilka kroków pominąłem. Ale dość tego pajacowania już. Zacznijmy na poważnie. Ja to zawsze sobie biorę miskę, bo ja to zawsze no, skorupek. Chwileczkę. Dobra, to wbijamy te jajka. No. Tak to powinno wyglądać. Teraz oczywiście bierzemy noża i ja mam taki zawsze solidny kawałek masełka. Tutaj przenieśliśmy się teraz na płytę. Niech to się łączy. No i tu nastawiamy. Ja, pro, ja proponuję siedem. Dobrze. A w tym czasie jajka niech sobie tu leżą. O, i sprawdźmy, czy nie ma skorupek. Nie ma.
A few moments later.
Teraz wlewamy i mieszamy ciągle. Solimy. Ale to jest jak powinna wyglądać nasza jajecznica. Można sobie dodać jeszcze jakiegoś tego mm, szczypiorku. Ja dodam, jeśli go w ogóle mam. Idziemy, idziemy po szczypiorek. Gdzie to? O! Jaki pokaźny.
Może jeszcze jedno. Takie. Dobra, tyle wystarczy. Idziemy. Zimno jest bardzo. Kot. Dokroimy. Turum, tum, turum. Nasza jajecznica. To jest pierwszy odcinek z serii kulinarnej. Bardzo dobre, tylko trochę soli. Więcej soli. I to był odcinek jak w minutę ugotować jajecznicę. Do widzenia. A. Do widzenia.